Dzień dobry Państwu. Nie uwierzycie, kogo dzisiaj spotkałam, panią Lilianę.
Lilianę W.
<laughs> Liliana W. Parę pytań. Jesteśmy na Kongresie Kobiet tutaj Wolności i Niepodległości. Jak dzisiaj pani umyła głowę? O 6:30? Czy wcześniej?
O 5:30, żeby o 6:00 być już umyta.
O 5:30.
Nie no, na szczęście skończyło się tylko na takiej atmosferze strachu. Mam nadzieję, że na tym się zakończy. No chodzi oczywiście o teracę, tak? Pewne symboliczne zdjęcie, które stało się takim symbolem oporu wobec władzy, która ten bezsensowny zakaz na Marsz Niepodległości dała. No ale zostawmy.
A jeszcze jedno pytanie, właściwie dwa. Jedno pytanie. Jak pani się czuje jako osobowość internetowa?
No właśnie zależy, bo ja zaczęłam te swoje wygłupy w internecie, tak to na początku nazywałam, będąc na Bałkanach i z daleka od Polski dużo prościej było mi komentować pewne rzeczy w sposób agresywny, w sposób absolutnie bezpośredni. No a teraz mieszkając w Polsce, no to niestety spotyka się to wiele razy z hejtem. Ja nie narzekam na hejt, to jest część naszej kultury, natomiast kiedy już wjeżdżają groźby karalne i jakieś tam opisywanie, no to robi się nieprzyjemnie, ale no trzeba mieć dystans bardzo duży, co też myślę, że pokazałyśmy dzisiaj, wrzucając zdjęcie, że z kongresu inwentarza, co oczywiście jest przytykiem do tych, którzy zazwyczaj z lewicy zostawiają nam takie komentarze, pisząc, wyzywając nas. A my tu na prawicy naprawdę jesteśmy bardzo szanowane i bardzo jest nam tutaj dobrze.
To nie pierwszy raz, jak pani jest tutaj na kongresie. Podoba się?
Drugi, ostatnio było dużo bardziej kameralnie, no i ja tak, mam taką cichą nadzieję, że w następnym roku będzie już to kongres dwudniowy, ponieważ my kobiety, jak to się mówi, że ludzie mają jedne usta, a dwoje uszu, żeby dwa razy tyle słuchali, co mówili, ale to nie dotyczy kobiet. My mamy, a propos warg, i my kobiety potrzebujemy się wygadać, więc być może jakieś grupki dyskusyjne też w następnej edycji byłyby dobrym pomysłem, już to zasugerowałam i nie mogę się doczekać.
Tak jest. No, to do zobaczenia za rok w takim razie i życzę, tak żeby codziennie można było spokojnie myć głowę.
Do zobaczenia za rok. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.